Siemano moi kochani, z tej strony Farell, jest dziś ze mną JJ oraz Blueberry.
Siema!
Spadł śnieg, więc dzisiaj przez cały dzień będziemy jedli tylko to, co ulepimy ze śniegu.
A już myślałam, że śnieg.
No dzisiaj niestety nie. Za chwilę zagramy w kamień, nożyce, papier i kamień, nożyce, papier zdecyduje o tym, ile czasu mamy na to, aby ulepić danie. W puli jest 2 minuty, minutka oraz 15 sekund.
No tak!
<laughs>
Co ty ulepisz w 15 sekund?
Osoba, która przegra, oczywiście ma tylko 15 sekund. Jeżeli zdarzy się to komuś 3 razy, no to niestety cały dzień będzie chodził głodny. Życie! Zaczynamy! Gotowe?
Tak. No.
Uwaga, kto dziś nie zje śniadanka? 3 po 3!
3 po 3.
Haha, mam 2 minuty, let's go!
Nie!
2.
3 po 3. Nie!
<laughs>
Dlaczego? A ja się najbardziej kłóciłam, że za mało czasu to jest.
Ty lepiej myśl, co ulepisz, bo jesteś ostatnia.
Coś małego i sycącego.
15 sekund.
W następnej rundzie nagrywamy, kto przegra, to go nacieramy. Łapka w górę i to robimy.
Ja nie wypisuję się z tego challenge'u.
No?
Krystian! 3, 2, 1, start!
Ja mam 2 minutki, plan też jest w główce, przede mną tortownica, tak bym to nazwał. Tutaj mam troszeczkę mąki, z drugiej strony też mam troszeczkę mąki. Ja na śniadanko bym zjadł sobie elegancko tak. Jedno jajeczko, <laughs> drugie jajeczko. Ile tych jajeczek sobie bym tak zjadł?
No nie wygląda jak jajeczko.
No, totalnie.
Co nie wygląda jak... Ale ja będę się was czepiał, zobaczycie.
Jajeczko jest okrągłe?
To jest jajko, nie wiem, jakiejś kurki, która była okrąglutka, dlatego jest takie.
Smoka.
Jajko smoka. Dobra, mamy 3 jajeczka starczą. Teraz, kurde, trzeba ulepić jakąś parówkę. Jak ulepić parówkę? O, jeden kawałek parówki. Ej, proszę się nie śmiać!
Minuta ci została.
Minuta?
To wygląda bardziej jak kiełbasa.
Uspokój się. To jest kiełbasa, no to jest z kiełbaską. Jedna kiełbaska, 3 jajeczka i do tego chlebka, kromeczka. O, chlebek. Kolejna kromeczka. Zimne. Dobra, i do tego przydałoby się jeszcze jakieś piciu.
Filiżankę ulep chociaż.
Ta, filiżankę, no Aha.
Kawy nie będzie.
To nie! Szklaneczka!
No co to nie ma takich szklaneczek nawet?
No to kieliszeczek, kieliszeczek. No i wszystko.
3, 2, 1, 0.
No i pyszne śniadanie będzie. Jak oceniacie danie?
2 na 10.
Jak 2 na 10?
Dobra, jeszcze z tą kiełbasą to bym się zgodziła i z tym chlebem, ale te jajka nie wyglądają jak jajka i ta filiżanka to na pewno nie wygląda jak...
No. Co ty gadasz, nie wygląda jak jajko? Jakbym chciał, to nawet by się zbiło.
To wygląda jak pączusie. O właśnie.
No nie, to są jajeczka.
Pączki z kiełbasą na śniadanie dzisiaj.
Bułeczki Szklanka nie wyszła. To bez herbatki. Ale 3 jajka, parówa i 2 buły.
Trzy pączki małe.
Niech ci będzie.
Mandarynki.
<laughs> Tak!
Na śniadanie.
Ej, to jest... Nie każdy musi mieć taką wyobraźnię jak wy, tak?
Ale masz zjeść na one bite challenge te jajka.
Na dupę Jasiu. Zobaczymy, jak ty zrobisz zaraz na one bite, kurczę, challenge w 10 sekund coś. Jagoda następna, zapraszam.
Dobrze.
3, 2, 1, start!
Dobra, widzowie, ja robię pancake'i.
Pancake'i?
Tak, chcę trzy duże pancake'i.
Ej, stół sobie posyp mąką, żeby się nie przykleiło.
Duże.
To są pancake'i?
Duże te. Nie no, ściągam te rękawiczki.
Bardzo dobrze.
Masz 30 sekund.
Ile ma czasu?
Serio?
Masz na razie jednego pancake'a.
Dobra, drugi jest.
Jagoda!
Ulepimy dziś bałwana!
<laughs>
No chodź, zrobimy to!
Czekaj, bo one mają być takie płaskie trochę. Ile mam czasu?
20 sekund.
O nie. Dobra, to są trzy pancake'i. Do tego są borów.
Niemożliwe!
To jest borówka jak coś.
Jagoda, ty przecież przez to przeginasz.
To są borówki i cukier puder.
4, 3, 2, 1, stop!
A, i syrop klonowy jeszcze.
Tak, tak! Justyna, czy ona ma nas za idiotów? To są pancake'i?
Tak, jeden na drugim. A ten na dole jest taki największy.
Największy.
No to ugryź.
Tak.
Ten na dole to naleśnik.
Ugryź czy pancake?
Nie.
No to nie jest pancake.
Nie. To był pancake.
A twoje jajka to były jajka?
No właśnie.
O, takie okrągłe.
No.
No, to jest pancake.
Tak.
No nie, no a to co to jest?
Borówki. A to jest największy pancake na dole, bo zawsze się robi od najmniejszego do największego.
Dobra. Nie kompromisuj się.
Tak.
<laughs> Dobra, mogę ci to uznać, jak się ze mną podzielisz.
Nie ma opcji.
Dobra, podzielę się.
Gramy w kamień, nożyce...
Akurat będą trzy, to dla ciebie też jeden zostanie.
Gramy w kamień, nożyce, papier, czy uznajemy to danie za jadalne?
Dobrze, to co byś powiedział, teraz już nie widać tego dania, <laughs> ale co byś powiedział, że co to jest ulepione? Na śniadanie.
Kubka śniegu.
Nie, na śniadanie.
Kubka śniegu na śniadanie. Jedz. Ile wlezie, nawet ci łopatą nałożę do śniegu. Co ona gada? Musimy już na to rozstrzygnąć, tak?
Ale twoje jajka też wtedy odpadają.
No.
Nie, dobra, to gramy. Jak ja przegram, to odpadają jajka, ale parówa z bułką zostaje, a ty w ogóle nic nie jesz.
No dobra. Ale kto ma wygrać?
Ale to ja z nią gram.
A, dobra.
Ja z tobą gram.
Ale mocny deal.
No co? Ja jestem wygrany i tak, nie? <laughs> Dobra. 3 po 3.
3 po 3.
No i tyle! Nie ma jedzenia, do 14 czekasz.
Nie, zapomniałam, że z nim nie ma szans.
Dobra, Justyna, <laughs> czekaj, to jeszcze kurczę, może ona nie zjeść. Zaczynamy. Osoba, która ma najmniej czasu dodatkowo jest pod presją naszą. My na głos odliczamy czas. 3, 2, 1.
Dobra. 15, 14,
15, 14,
O nie, to się w
13,
13,
ogóle nie
12,
12, 11,
lepi!
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec! Ej, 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 ej.
Jezu, ja nawet...
To jest awokado.
Tak, to jest awokado.
Awokado.
Zobacz, czy jest orzeszek.
To jest jeszcze nieobrane awokado.
Jaki orzeszek? Pesteczka. <laughs> Co za orzeszek awokado?
Pesteczka.
Jagoda, co ty o tym sądzisz? Czy to wygląda na awokado?
Ja akurat potwierdzę, bo nawet jeszcze nie skończyła, już wiedziałam, że to będzie awokado.
No i trzeba to sprawdzić.
Czym? Jak?
Tak się składa, że mam nóż i sprawdźmy, czy jest Łukasza orzeszek w środku.
Ej, ej!
Czy jest pestka?
A w twoim jajku było żółtko?
Gdzie masz pestkę?
Tu wypadła.
To jest takie właśnie idealne awokado bezpestkowe.
Aha, dobra, ale naciągane. Napiszcie w komentarzu, kto ulepił najlepiej śniadanie. Lecimy jeść. Podano do stołu. Smacznego.
Szczerze, ja jestem bardzo zadowolona.
Smacznego.
Wysokokaloryczne, zdrowe tłuszcze, zdrowe na cerę, na skórę, najem się na pół godziny.
Tak. Tak.
No, sycące jest awokado, no.
U mnie dwa jaja jak berety. Nawet trzecie jeszcze jedno jest. Kurczę.
Ale jaja.
U mnie pyszne nic.
Niewidzialna zupa.
Pozwól, że ci popieprzę, co?
No.
Też chcesz trochę?
No, daj.
No.
Dzięki.
A sobie nie popieprzyłeś?
Nie, jeżeli o to chodzi, to ja jestem Jaroszem, nie?
Twoje śniadanie wygląda jak szpitalne jedzenie.
Trochę tak, no.
Jesteście zazdrosne. Po prostu jesteście zazdrosne.
Wcale, że nie.
Gdybyś chciała takie szpitalne jedzenie niż takie o.
Chciałbyś takie ekskluzywne awokado zjeść za 8 zł.
O. Dobra, ja czekam na obiad po prostu. <laughs> Nie mogę się doczekać.
Zagram w to w kamień, nożyce, papier, mogę ci odpalić.
Mam nadzieję, że w ogóle zjem coś.
Zagramy w kamień, nożyce, papier. Jak przegrasz, to nic nie dostaniesz.
Dobra.
A jak wygrasz, to od Justyny dostaniesz awokado.
Nie.
Ej, ja się na to nie zgadzam.
I nie gramy, ja się nie będę upokarzać, tak?
No to czyli nie gramy.
Po prostu nie zjem tego śniadania i mam nadzieję, że uda mi się w obiedzie i kolacji coś dobrego.
Tak. Pysznie, pysznie, pysznie. Komuś tu burczy w brzuchu.
No, troszkę.
Dobra, czas przygotować obiadek. Gotowe?
No. 3 po 3.
3 po 3. Wszystko. 3 po 3.
3 po 3.
Nie, Justyna ma 2 minuty.
O kurczę,
Jagoda.
Easy, easy.
ja nie chcę z tobą grać. 3 po 3.
3 po 3.
Jest!
Pękły nożyczki.
Aj, ktoś tutaj nie zje obiadku, jak mi
I kto tu się śmiał?
Ej,
Ahaha.
przykro.
obiadek w 15 sekund. Kurde, co ja wymyślę, nie mam pojęcia. 3, 2, 1, start!
Aha, dobra, mam 2 minuty, więc to jest bardzo dużo czasu. Pierwszą rzeczą, którą tutaj sobie ładnie ulepię, to jest łosoś, moi drodzy.
O kurczę.
Rybeczka, taka podłużna, zawsze są takie kawałki łososia mniej więcej. Dobrze, że mam długie paznokcie, to mogę sobie to wyrzeźbić jeszcze.
Przez 2 minuty zdążą ci rączki zmarznąć, spokojnie.
To jest łosoś.
Ból się zaczyna po pierwszej minucie.
To są...
Widelce do łososia.
<laughs> Nie, fryteczki. Takie grubsze, stekowe.
O kurczę.
Kurczę, nic się nie klei już do tych rąk. O, okej, dobra, niech będą 4 frytki. Teraz do tego, nie wiem jaka sałatka, bo nie wiem co będzie wyglądać z tego śniegu, ale niech będą po prostu pomidorki koktajlowe, tak?
50 sekund ci zostało.
To dużo. Jeden pomidorek koktajlowy.
To wygląda jak moje jajeczko, halo.
Przestań! Pomidorki są okrągłe.
Halo?
Ale nie takie duże.
Drugi. Przestań!
Przecież to jest brukselka.
Dobra, to będzie brukselka.
30 sekund.
Niech to będzie brukselka, może być brukselka nawet. Albo nie, <laughs> niech to nie będzie brukselka. Dobra, ostatni pomidorek koktajlowy i wystarczy mi, ja się tym najem.
20. Starczy?
A jeszcze? Jeszcze mam czas?
10 sekund.
To poukładam równiej te fryteczki. I jeszcze dołożę jedną.
Zrób sobie jeszcze jedną.
Tak, dołóż jeszcze jedną. 5, 4, 3, 2, 1.
A!
Time's up!
Dobra.
Ja nie mam do czego się przyczepić w sumie.
Na łososia mogę się zgodzić, frytki też, tylko te pomidorki <laughs> trochę takie.
No to, bo to są z GMO.
Jak brukselki.
Bo to są z GMO.
A, z GMO, okej.
A, no.
No dobra, ja akceptuję, ale jak jedną frytkę odpalisz.
Ja też.
Mam tylko 5.
No dobra. Ja i tak coś lepszego ulepię.
Ready?
Steady?
Go.
Go!
Dobra. Ja na obiad.
Minutka.
Już głodny?
Nie.
O, jak się stara.
Nie.
A, zgniotła.
Kurczę, nie.
45 sekund.
Co to jest? Czy to jest jabłko? O Jezu, czy to jest truskawka?
Nie.
Jagoda, co to ma być?
To są pierożki.
Yeah!
Pierożki, ale gruzińskie.
Wiesz, że to nie przejdzie?
Przejdzie.
Pierożki gruzińskie.
Tam było chinkali 5 w zamówieniu. 4, 15 sekund.
Masz 15 sekund.
Wystarczą mi dwa.
10, 9, 8, 7, 6.
5,
Nie no, ten śnieg się nie chce lepić.
4, 3, 2, 1.
Koniec!
Stop! 2 pierożki chinkali.
I jeden ruski.
Jagoda, jak cię lubię, to dwa chinkali przejdzie, ale ruski spyl.
Tada. Serio?
<laughs> Dobra, to tak, w zestawie zawsze się jest 5, to ty 2, ja 1 i ona 2 i deal.
Dobra, zgadzam się.
Mamy to. Mamy to. Jakoś...
Przynajmniej coś zjem.
3, 2, 1, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6,
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
4, 3, 2, 1.
Arbuz!
Arbuz miał być, ale nie wyszedł!
To miał być arbuz?
Tak, chciałem zrobić dużą kulkę, nie wyszło! Już jest chyba na minusie, nie lepi się tak fajnie. Dobra, zmieniam! Gotowany burak. Zobacz, podobny.
Naprawdę zmieniłeś to na buraka?
A co ci to przypomina? Gotowany burak, ja podobny, nie? Nie.
Jak ziemniak.
No ziemniak bardziej, no.
Jak ziemniak bardziej. Możesz dostać ziemniaka.
Ziemniaka możesz dostać.
Chyba ziemniakiem.
Gotowany ziemniak?
Jeden ziemniak.
Jeden gotowany ziemniak.
No przestań!
A ty co? Dużego ziemniaka nie było, dlatego zdecydowałem się na batata. Dziewczyny pozwoliły. Batat się ledwo zmieścił do garnka. Ponoć ma być gotowany przez 30-40 minut. Widzowie, jest afera. Generalnie Justyny danie jest już gotowe.
Jest już gotowe.
Przygotowanie trwało niecałe 25 minut. Mój batat...
Nie może się dogotować.
Tak, ona głodna.
Jak on jest wielkości głowy, to...
Ja zapomniałam, że na te pierożki trzeba jechać jeszcze, a oni się tyle męczą z gotowaniem tego obiadu.
Batat się gotuje już 40 minut, jeszcze nie doszedł. Bo widelec się w niego nawet nie wbija do końca, a na pierogi jagody... Ej, nie przedrzeźnia się, tak?
No właśnie, tak.
Przedrzeźnia się. O kurde, ale burczy. A na pierogi jagody trzeba jechać jeszcze godzinę w jedną.
No i jeszcze mi zjedzą dwa przecież.
Jak wygrasz ze mną 3 po 3, to ci oddam jedną frytkę i pomidorka.
A mi?
Nie.
A to jak przegra, to mi oddasz.
Dobra.
Czyli tak jestem wygrany.
Dobra, jestem trochę głodna, więc ta frytka może ukoi moje pragnienie.
A nie, nie jestem.
Uwaga.
Skuś baba Nadzia da.
O!
Jest!
Częstuj się.
Dobra, wezmę tą największą, sorry.
Mogę chociaż powąchać?
Nie.
No ty jesteś, wiesz co?
Ej, dobre. Dobry obiad sobie wymyśliłam.
Dobra.
Właśnie widzę, no przegięłaś. Ale mi się wydaje, Jagoda, że tam pieprzu nie było, co? A to jest pieprz.
No, w sumie tak.
Ej, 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 ej.
Zeskrop ten pieprz.
Bez przesady.
I skórki nie możesz dojeść.
<gasps>
No właśnie, tylko ze środka proszę dziubać. Dobra, co z tym batatem, ale wymyśliłyście. Wiedziałem, żeby ziemniaka ugotować, a był jeden batat.
Nie wiem. Tego pomidorka też zjem, bo naprawdę jestem głodna.
Dostała pomidorka przecież.
Ale tylko frytkę wygrała.
Wygrała pomidorka i frytkę.
Chcesz też wygrać batata może?
One eternity later.
Najgorzej, woda mi już wyparowała, a on niedogotowany do końca. Tutaj fajnie się wbija. A na środku dosyć ciężko, dobra, spróbujmy go. I co o tym sądzicie?
Smacznego.
No właśnie, smacznego.
O, to był głupi pomysł.
Ej, miękki jest nawet.
O, no ładnie się przekroił.
Wow. Chcecie kawałeczek?
Nie, dzięki.
Czemu? Ej, zobacz.
Bez problemu jednak. Wygląda jak marchewka duża.
Ciekawe, ile kalorii ma taki wielki batat.
Iwi, ty nie dostaniesz, zapomnij. Ile?
Dobra, jedz tego ziemniaka i jedziemy na te pierogi.
Ej, ja cię nie... Aha, ty nie jadłeś jeszcze. Ja już tyle nie pośpieszałem, tak? Jak jadła. Iwi, no co ty? Proszę nie krzyczeć, tak? Proszę nie krzyczeć.
Ma smaka na tego batata.
No, jakiś słodziutki.
No bo to batat, słodki ziemniak.
Musisz zjeść całego.
Właśnie.
A ja zjem tyle, ile będę chciał, tak?
Nie, cały.
Nie, cały.
Tak.
Taki wielki był ziemniak. Takiego sam sobie wybrałeś ziemniaka.
Jagoda, i ty przeciwko mnie?
A jeszcze by się do tego przydało masełko, sól.
Ty zaraz mi jeszcze...
Nie.
On mi jeszcze
Nie.
Pyszny.
zaraz ukradnie pieroga przecież, bo...
Haha, co ty myślałaś?
Ty masz tylko dwa pierogi, tak? Krystian ma dwa i ja mam jednego.
Tak.
No to
Krystian też ma dwa?
No.
O nie.
ty tam jedziesz tylko na pierożka jednego. No.
Dobra, zawsze coś.
Ej, szczerze?
Ten dzień jest beznadziejny.
Ej!
Pyszny!
Ty miałaś łososia z frytkami, przypomnę.
Ale już jestem głodna. Już zdążyłam zgłodnieć.
No to jedźmy na te pierogi.
Spróbuj chociaż.
Nie chcę.
Spróbuj chociaż. Gorące tylko.
To wygląda jak papka dla dzieci w postaci stałej.
Nie! Słodki ziemniak. Nie jest zły, co ty gadasz?
Smakuje jak marchewka.
No nie?
No.
No, spoko.
Ale spoko jest, no.
Jeszcze chwilkę. Dojem i jedziemy. Spokojnie.
Later.
Okej, dotarliśmy w końcu do mojej ulubionej restauracji gruzińskiej i będziemy jeść pierożki.
Jak one się nazywają?
Kinkali. No i niestety nie mogę zjeść wszystkich, muszę się podzielić tutaj z koleżanką i kolegą.
Na dobre ci to wyjdzie.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Także tak jak obiecałam, dwa dla ciebie.
Dwa moje.
Ale musisz pokazać dla widza, jak się je pierożki.
Dwa moje, tak.
Łapiemy za koniuszek, obracamy go, wgryzamy się i musimy wypić taki bulion ze środka, on jest przepyszny.
Pijemy pierogi.
A w środku jest mięcho.
Jezu, marzyłam o tym.
To jest chyba najlepsze danie gruzińskie, jakie istnieje.
Dobrze, że je ulepiłam.
To jest chyba najlepsze danie dzisiejszego dnia.
No. To też prawda. Ej, jeszcze kolacja czeka nas.
To prawda.
Gotowe? Macie już pomysł na lepienie?
Mhm.
Czegoś 2 sekundy?
Zależy, ile będziemy mieli czasu.
Właśnie.
Będziecie w Warszawie? To Mała Gruzja koniecznie do odwiedzenia. Pycha. Czas na kolację.
Ja chcę coś pojeść.
Ja nie wiem, czy będzie się w ogóle śnieg lepił, bo chyba już się zrobiło chłodno, co?
No, będzie ciężko.
No.
Oby 2 minutki trafić tylko i do domku. <laughs> 3 po 3.
3 po 3.
Let's go, let's go! 15 sekund, idź, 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 idź ty, idź ty.
O nie. <laughs> Dwa razy już dzisiaj.
Jagoda, jest szansa, żebyś miała 2 minutki po raz pierwszy.
No, pierwszy raz.
Podłożę ci się. 3 po 3. 3 po 3.
Dobra, minuta starczy. Zaczynamy od Jagody.
Gotowa?
No.
Starto? To!
Widzowie, robimy pizzę.
O proszę!
O!
Dobrze.
Mam nadzieję, że powiedzą, że to wygląda...
To wygląda jak kopiec kreta.
No, nie, to na razie wiesz, to jest zarys po prostu.
A, będziesz jeszcze wbijała tak, jajeczko. <laughs> Robiła z tego ciasto, ubijała, ugniatała.
Nie, no bez przesady. Ale zjadłabym taką na grubym cieście właśnie.
Lepi się ten śnieg, czy nie?
Giuseppe.
Troszeczkę. Najlepiej z takimi serowymi brzegami jakby była.
O, <laughs> jeszcze czego. Jakoś nie widzę tam sera.
Dobra, mamy pizzę.
Jakoś nie widzę tam brzegów w ogóle.
Mamy szynkę, musimy zrobić. Dobra, słuchajcie, na rękawiczkach mi zostaje, więc po prostu
Mozzarella. Galbani.
mozzarelka. Dobra, mocujemy to.
Ja bym ci radziła ściągnąć te rękawiczki.
O, idealnie teraz poproszyłaś.
O!
Dobra, zrobimy jeszcze co na tej pizzy może być.
No to
Salami, oliwki.
Nie, tak, oliwki właśnie, oliwki, to oliwki może zrobić. Nie no, nie lepi się. Nie lepi się.
dawaj, ściągaj te rękawice, wygłupiasz się.
Ile mi zostało czasu?
40 sekund!
Salami to będzie.
O, proszę.
Jakieś krzywe te salami.
Zobaczymy, co ty zrobisz w 15 sekund.
Diawola, tak?
Dla mnie już nie ma nadziei. Ty się ze mną pizzą podzielisz.
Dobra. To jest taka szynka i salami w jednym. Co? <laughs> Po prostu szynka i salami. <laughs> Dobra, pieczarki, pieczarki, pieczarki.
To musi wyglądać jak pieczarka, ja tak nie zaakceptuję.
Może po prostu pieczarka taka będzie może, o, kulka.
To jest pieczarka? Chyba w całości. Jagoda, będziesz miała pizzę Giuseppe z pieczarkami w całości.
Z pieczarkami w całości. Ja kocham pieczarki. Do tego sosiki może jakieś, o.
5, 4, 3, 2, 1.
Nie! To jest sosik czosnkowy.
Koniec!
Gotowy.
Koniec, już nie przeginaj pałki.
I ketchup! Słuchamy, nie oceniamy. Znaczy oglądamy, nie oceniamy.
Ja mogę ewentualnie powiedzieć tak, że to jest margarita, nic więcej. To jest placek i trochę mozzarelli.
Nie no, coś tam wystaje, jakieś tam produkty.
Ale to nie wygląda jak pieczarka, to nie wygląda jak salami.
No, z salami może trochę tak.
Dobra, trochę tak jak salami, ale na pewno nie jak pieczarka.
I oliwki, i oliwki. No zgódź się, to są oliwki.
Mi się...
Dobra, dwie oliwki, jedna pieczarka w całości.
Ej! <laughs>
Tak ma wyglądać ta pizza, jeżeli mamy ją zaakceptować.
Dokładnie.
No dobra, coś tam zrobimy, nie?
Najśmieszniejsze jest to, że ludzie nas oglądają na tym YouTubie i mówią porąbani. Co oni tutaj widzą?
Co? Trzeba mieć wyobraźnię, tak?
Zakalec!
3, 2, 1, start!
Nie wiem, czy starczy mi mąki, nie?
Na co?
Co robisz?
A? Zgadujcie, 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 no. Widzowie, wy też w komentarzach zgadujcie, co to jest.
Bagietka czosnkowa.
Ej, skąd wiedziałaś? Za szybko! Uwaga, to jest taka duża zapiekanka. Widać, że to jest zapiekanka, nie? Widać. Uwaga, patrzcie. Trochę mozzarelli. Jak to Jagoda robiła, nie? Mozzarelli, szynka, pieczarki!
Ej, ja tego nie
Cicho, sosik czosnkowy! Kurde.
20 sekund.
Uwaga, czekajcie, trochę ketchup robię jeszcze, czekaj. Ketchup.
Sucha bagietka.
Dobra, za zimno w ręce. Nie, no patrz, mozzarella. Bagietka z mozzarellą.
A dobra, dobra.
Jak drut. Krótka piłka. Akceptujecie bagietkę z mozzarellą?
Samą mozzarellą, ta.
Suchą bagietę.
No i wszystko. A ketchup?
Nie.
Nie.
A sosik, sos...
No co to ma być?
Nie, bo też mnie nie zaakceptowałeś, tak?
To czekajcie jeszcze trochę soli i pieprzu.
Już
Już po
Białego.
czas się
czasie.
A, dobra.
skończył, tak?
No to zobaczymy, co ty zrobisz, ananasku.
O, tak.
3, 2, 1, 15, 14,
15, 14,
O
13,
13,
Jezu!
12,
12,
No nie, to się nie lepi w
11, 10,
10, 9,
ogóle.
9, 8,
8,
Czekajcie,
7,
7, 6,
czekajcie.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 i po czasie.
5, 4, 3, 2, 1.
To jest lód w rożku.
Wygląda.
Trzy gałki.
Ej, ja myślałam, że to jest w ogóle jakiś kwiatek.
Trzy gałki lód.
Ej, nie poprawiam już. Na kolację.
No, lody.
Kwiatek. Dobra.
Jestem dorosła, mogę jeść lody na kolację.
To prawda, ale to są lody waniliowe. Jak mi powiesz, że to jest czekolada z miętą, to nie wytrzymam.
Tak.
To jest truskawka, czekolada i wanilia.
Śmietankowe.
Tak, tak!
Trzy kolory.
O Boże. Czas na kolację. Co ja ulepiłem?
To jest życie.
No właśnie, ja zazdrosny.
Lody na kolację.
O, o.
Ja mam pizzę. Może nie ma za dużo składników na tej pizzy, ale to dalej pizza.
Nie.
Ta pieczarka wygląda jak zmarszczony mózg.
Troszkę tak, ale...
Ale to dobrze, im więcej fałdek, tym mądrzejszy. Może jak to zjesz, to nagle cię, nie wiem, olśni tak? I będziesz mogła coś, jakąś nową teorię powstania kosmosu wymyślić, coś, wszechświata? Kto wie? Ja jestem bardzo ciekawy swojej bagietki. Posłuchajmy, czy jest chrupka. Ej, jest.
Jest chrupka.
Fajne. Chcesz powąchać?
<laughs> Ja wiem, kto by zjadł i pomógł. <laughs> Zobacz, jaka sztywniutko jest.
Musisz tą pieczarkę całą zjeść.
No smacznego. To jest ta pieczarka, którą ulepiłaś.
Mhm.
I co? Pyszna, soczysta chociaż?
Tak?
Soczysta?
Serio?
A ty kotek czy piesek, że skaczesz po kanapie?
Sam placek z serem i pieczarką jest dobry?
Mhm. Mm. Jak prawie nic nie jadłam przez cały dzień, no to smakuje mi.
Wszystko by ci smakowało.
No właśnie.
Ej, szczerze, sucha bułka z serem to jest takie życie.
Tak?
No, masakra, zrobić to.
No.
A ty?
To jest życie, moi drodzy.
Ja nie wiem, czy...
Lody na kolację, bo kto mi zabroni, jestem dorosła.
No właśnie, ja ci na pewno nie zabronię.
<laughs>
Ale daj jednego. Udało mi się? Cię namówić, nie? Ej, ale najeść się lodów na wieczór to chyba tak średnio. Joystick, proszę cię usiądź i siedź.
Na pewno nie gorzej niż bułki z serem i pizza z pieczarką.
No wiecie co? Widzowie, jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Przepraszam, że mówię z pełną buzią, ale bułka jest czerstwa. Napiszcie w komentarzu, co mamy zrobić w następnym odcinku, żebyśmy mogli później to zjeść. Rozumiecie, teraz lepiliśmy ze śniegu. Jaki macie pomysł na kolejny odcinek? Jestem ciekawy. Najbardziej lajkowane zrealizujemy.
Z plasteliny!
Co?
Z plasteliny.
Może na ślepo akwarelami. Nogą. Strefa komentarzy. Strefa komentarzy <laughs> jest do waszej dyspozycji. Jojo, przestań, no nie możesz. Ja ci dam przekąskę za chwilkę, tak?
Jojo.
Ale jak zrobisz siad, dasz łapę i zrobisz twista. Twist, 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 twist. Idziemy. Trzymajcie się. Ej, ej, ej! Piesek, spokój! Pa, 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 no pa. Niesamowite.